Witam wszystkich. <laughs> Nasza piękna młodzież nożowa poprosiła mnie o pokazanie, jak wyciąć z materiału jakiegoś tam dowolnego kształt noża. Słuchajcie, nie bardzo wiem, co to jest do pokazywania. Oczywiście za chwilę to zrobię. Korzystam z najprostszej maszyny na świecie, czyli z takiej szlifierki kątowej, popularnie zwanej flexem. Słuchajcie, kupiłem tą szlifierkę za chyba 29 czy 30 zł w jakimś markecie. Służy mi lat 11, 12. No, żeby nie było, da się. No, nie katuję jej, no nie używam jej przemysłowo, więc tyle wytrzyma i zapewniam Was, że kupienie takiego narzędzia no nie obciąża Was specjalnie, waszego budżetu portfela nie obciąży na 1 000 000%, no bo 30 zł to nawet nie jest 0,7 przyzwoitej gorzałki. I tyle, no. No więc słuchajcie, no zaraz postawię ten mój aparacik na statywie i pokażę, jak wycinam. Ale daje mi to możliwość też pokazania Wam jednego fajnego patentu, o którym za chwilę sobie porozmawiamy, dotyczącego później szlifowania już, kładzenia szlifu na nożu. Myślę, że tutaj starzy wyjadacze się ze mną zgodzą, a jeżeli nie, to może podpowiedzą swoje sposoby. Temat będzie dotyczył tak naprawdę przy szlifowaniu już później palenia czubka, bo panowie, którzy już robią noże, przyznać się, ile razy zjaraliście czubeczek. Pokażę Wam, jak ja sobie z tym radzę. Do zobaczenia za chwilę. Ok, mamy wycięty, słuchajcie, no płaskownik de facto. Inaczej tego nie można nazwać. I teraz mam nadzieję, że to będzie widać. Ja spróbuję Wam to jakoś pokazać. Mam narysowany kształt noża, jak on ma docelowo wyglądać. I powiem Wam teraz, co zrobię. Wytnę go, ale tylko tak. Wypracuję sobie tutaj rękojeść i wytnę materiał, zdejmę ten materiał, ale tylko od strony tnącej noża. Dlaczego? Słuchajcie, cały ten element zostawię. Przygotuję tą krawędź, położę na nią szlif. Dlaczego?
Jeżeli to zetniemy, słuchajcie, to moment nieuwagi, moment i palimy czubek. Dlaczego? No tam nie ma materiału, kumuluje się na bardzo małej przestrzeni olbrzymia ilość energii i temperatury, wypala nam materiał. Dzięki pozostawieniu tego elementu będzie miała gdzie ta temperatura uciekać. No fizyka, kochani, no po prostu. Dlatego proponuję zawsze robić sobie tak, żeby wypracować tą jak gdyby dolną część noża, położyć szlify, a górę sobie dociąć. No jak gdyby kolejność tutaj chyba nie ma znaczenia, a jednocześnie to pozwala na to, że tak łatwo nie spali się czubka. No, jest to istotne zwłaszcza dla osób dopiero zaczynających swoją przygodę z nożem, które nie mają jeszcze wyczucia. No, potrafią docisnąć, potrafią zniszczyć materiał. Zaraz Wam pokażę, wytnę ten nóż i Wam pokażę, jak to będzie dalej wyglądało. Ok, mamy wycięte, słuchajcie, ostrze. No jeszcze nie obrobione, ale już jest kształt widoczny. I tak jak mówię, zostawiłem, słuchajcie sobie, ten element po to, żeby to był zwykły wymiennik ciepła, odbiornik tego ciepła, który tu się będzie kumulował podczas wyprowadzania szlifu. Obetnę go dopiero na sam koniec. I tu tą górę noża i kształt i szlif wykonam po prostu na końcu. Chyba kolejność nie ma znaczenia, można sobie w ten sposób pomóc, żeby nie spalić sobie czubka. Zacznę oczywiście, że w tej chwili ten element rozhartuję, no bo jak widzieliście, jest bezpośrednio wycięty z piły.
Rozhartuję go i będę go obrabiał dopiero jutro. Ale wydaje mi się, że patent fajny. Bardzo proszę kolegów, którzy tych zaawansowanych, o opisanie swoich metod lub o tym, jak oni kładą szlif tak, żeby nie spalić czubka. Myślę, że temat jest istotny, zwłaszcza dla osób zaczynających swoją przygodę z robieniem noży. A na pewno wasze uwagi będą pomocne. Ba, dla mnie. Ja bardzo chętnie się dowiem, jak wy sobie z tym radzicie. Być może macie fajniejsze, prostsze patenty i będzie można z nich korzystać, bo ja pokazuję swój, no, zostawiam po prostu materiał jako wymiennik ciepła. Może macie inne. Zachęcam do opisywania, pokazywania zdjęć lub filmów na grupie Zrób Nóż. Po to ona powstała, żebyśmy się wymieniali taką wiedzą. Zachęcam.